Otwórz proszę swój podręcznik do matematyki na stronie 40 i 41. Dowiemy się, jak mierzyć płyny. Czy wiecie, jaką jednostką miary określamy ilość płynów? Litr, tak. Spójrzcie, na obrazku mamy 1 litr. Zapisujemy to 1L. Literka L oznacza w tym wypadku litr. 1 litr. Mamy dwa naczynia. Miskę oraz dzbanek. W każdym z nich znajduje się 1 litr wody. Zobaczcie, woda jest tak niesamowita, że przybiera kształt naczynia, w którym się znajduje. Jeśli wlejemy ją do podłużnego dzbanka, woda wypełni go w kształcie podłużnym. Jeśli do miski okrągłej, woda również dostosuje się do tego kształtu. Jeśli do butelki, przyjmie kształt naszej butelki. We wszystkich tych naczyniach jest 1 litr wody. Jeśli macie taką możliwość, weźcie butelkę, w której odmierzycie 1 litr wody. Być może macie taką pojemność butelki wody w domu. Ustawcie inne naczynia, garnek, miskę i spróbujcie ten 1 litr wody do nich wlać. Zobaczycie, ile miejsca w jakim naczyniu zajmie 1 litr wody. Adam przygotował sobie 4 szklanki oraz butelkę z 1 litrem wody. Zobaczcie, co robi chłopiec. Rozlewa tą butelkę do szklanek. Zapełnił 4 szklanki wodą. Butelka jest już pusta. Ile jest tutaj wody? Na początku w butelce był 1 litr, szklanki były puste. Chłopiec wlał wodę do szklanek, butelka jest pusta, szklanki są pełne. Ile wody jest w tych szklankach? Świetnie! We wszystkich razem szklankach jest 1 litr wody, ponieważ chłopiec wlał z butelki o pojemności 1 litr wodę do wszystkich szklanek. Więc teraz nadal mamy 1 litr wody, ale rozlany do 4 szklanek.